Dzień dobry w sobotę. Wiem, wiem, znowu liliowce, ale nie tylko. Będą też krzewy z nasionka, które pięknie kwitną. A jakie, to zaraz przejdziemy. Tutaj mamy pierwszy raz kwitnie. Duże kwiaty. No i oczywiście falbanka. Kolejny, który kwitnie po raz pierwszy. Zobaczcie, jaką fajną mozaikę. A tutaj wyłożył nam się też po raz pierwszy kwitnący różowiutki. Również delikatna falbanka. Tutaj przekwitają i kolejne się rozwijają. No i podchodzę, pozdrawiam od razu Karolinkę, bo to nasiona było od Karoliny. A jest to kielichowiec chiński z nasionka. W tamtym roku miał dwa kwiaty, a tutaj ładnie zapączkował. Rośnie pod czereśnią, ale promienie słońca przebijają się. Fajny ma żółty środek, różowo delikatne kwiatki i zakwit po 3 albo 4 latach. Bardzo dobrze sobie radzą również kielichowce na pełnym słońcu. Kwitnie ostatni czosnek, kwitnie, rozwija się. Nie, nie ostatni, przepraszam, jeszcze jest skalny. Musiałam go podwiązać, nie miałam patyków już takich oryginalnych, to rurę wbiłam. On na dole łysieje. To jest jego uroda. I będą tutaj pomalutku się rozwijać. Jest bardzo wysoki, czosnki lubią pełne słońce. Tu akurat jeszcze w tej chwili jest zacieniony od czereśni, ale będzie miał niebawem słoneczko. Pełne słońce również uwielbia szczawik, który zimuje w gruncie bez nakrycia. Kwiaty ma duże w porównaniu do wielkości liści. Niziutka, można powiedzieć, bylina. Ładnie daje radę. A, pszczółka. Wiązówka czerwona, ale kwiat różowy. Nie wiem, czemu taką nazwę nosi. Rozwija się. Bardzo plenna roślina. Rozrasta się przez kłącza. Pełne stanowisko, ale wilgotne. Nie lubi sucho.
Rozwija się również czyściec wielkokwiatowy. Bardzo mocno przymarzł. Myślałam, że nie zakwitnie, a jednak pokazuje swoje kolory. Też lubią go pszczółki, nawet widać, coś go tam odwiedza. Pełne słońce, a obok wysiała się tawułka. Za mną jest jej mamusia. Delikatny różowy kolor. Tawułki też nie lubią suchego podłoża. Zwijają liście, jak jest bardzo sucho. I alarmują, że chcą pić. Brugmansja. Zobaczcie, wisi jeszcze nasiennik. Zapylałam je w ogrodzie zimowym. No i z tej pachnącej żółtej zebrałam nasionka. Moczyłam przez 3 dni. Doniczkę miałam jakieś tam pozostałości. Wtykłam sobie nasionka, przykryłam ziemią z kompostu. Leżakowały nasiona bardzo długo, z 4 tygodnie. No i dzisiaj widzę, że kluje się pierwsze nasionko. Także wysiać brugmansję można na szybko. Nasiona moczymy i wsadzamy do ziemi. Strasznie paruje mi telefon, jest tak wilgotno. Zobaczcie, jaka kruszynka. Nie wiem, jaka powstanie, bo zapylałam z białej chyba, albo nie, z tej Angel zapylałam tą właśnie pachnącą. I nie wiem, co tu nam wyjdzie. Będziemy obserwować. Doniczka z powrotem ląduje na pełne słońce. Musiałam podwiązać, bo się wyłożyły od wiatru i deszczu. Lilie tygrysie. Tutaj kolejne. Nie, to nie tygrysia, przepraszam, tu jest tygrysia. To jest taka żółta, ale nazwy nie wiem, nie podaję, nie będę Wam mieszała. Lilia pełne słońca, ale tutaj ona jest zacieniana przez orzech włoski i paulownię. Słońce ma jakieś może z 1,5 godziny, a później tylko promienie słońca przebijają się i dzielnie sobie też lilie radzą. Lilie można uzyskać z nasionek powietrznych. Cebulek to już są cebulki, nie nasionka. Muszą podrosnąć, puścić własne korzonki. Można uzyskać lilię z nasionka. Zobaczcie, wysiałam wprost do gruntu, zbierałam nasiona jesienią. Jak się torebki nasienne pootwierały, sypnęłam sobie.
Pamiętając, gdzie jest. No i zaczyna kiełkować. Te młodziaki dzielnie sobie dadzą radę przez zimę, nie trzeba nakrywać, one już tworzą sobie cebulki. Lilie również uzyskujemy przez oczywiście podział cebul, ale jak mamy na przykład jedną dużą cebulę, a lilia nam się podoba, no ja tego nie robię. Kiedyś robiłam, jak miałam więcej lilii, ale dużą cebulę, ona ma te warstwy, jak to Shrek mówił, dzielimy i wtykamy. Obieramy tą cebulę jak czosnek i pojedyncze płatki tej cebuli wtykamy do ziemi, ona puszcza korzonki. Tak dzielimy lilię. Albo tutaj zacznie wypychać nam duża lilia cebulki przybyszowe do góry, pobieramy i wsadzamy w inne miejsce. Kwitnie hortensja Anabelka. Piękne kwiaty, duże pompony. Nie musi mieć pełnego słońca. U mnie tutaj praktycznie pełnego słońca w ogóle nie ma. Nie jest wybujała, sztywna. Zacieniają bardzo dużo drzew. Wczesną wiosną przycięta krótko, żeby była sztywna i pięknie kwitnie. Inne niestety mi marzną, więc mam tylko te, co kwitną na młodych pędach. Pysznogłówka z nasionka siana w tamtym roku będzie kwitła. Niestety, tak podejrzewam, nie będzie miała koloru mamy, bo mama ma całkiem inny pokrój liści. Więc nasionka się wymieszały, a mamuśka o połowę mniejsza, piękne, fioletowe, takie delikatne kwiaty, ale jednak coś tam przeżyło. Ja już nieraz powtarzałam, dużo pysznogłówek straciło wielkość kępy przez zimę, ponieważ chyba ma system korzeniowy bardzo płytki, było mokro, a później minus 17. No i na koniec kolejny liliowiec. No i żegnam się z Wami. Lecę podlewać, bo to taki mój rytuał z samego rana. Trzeba wziąć konewkę do ręki i podlewać. Nawet widzę, tam się liliowiec otworzył, którego muszę zabrać, bo ta azalia się rozrosła. Przenoszenia mam dużo, krzewy się rozrastają, pracy zawsze pod dostatkiem. Pa, pa.